Dobry wieczór. To nagrywam kolejny odcinek. Witam Państwa bardzo serdecznie. Tym razem wieczorową porą, proszę bardzo. Voila, Homo ludens. Tak brzmi tytuł tego odcinka. Co to znaczy? To nie są żadne ani krępujące, ani straszne rzeczy. Homo ludens, jedynie istota ludzka ze wszystkich zwierząt, tylko człowiek lubi się bawić, proszę Państwa. Także człowiek, istota bawiąca się. Idę w takim razie <laughs> skorzystać z tej ludzkiej cechy. Zobaczymy, co będzie się działo. Będzie przedstawienie, będzie tańczenie, będą koleżanki, będą urodziny, przyjaciółki, czyli co daje to, żeby od czasu do czasu wziąć udział w jakimś szaleństwie. Troszkę się oderwiemy od takiej, no jednakowoż na ogół przykrej codzienności. Troszkę możemy odpuścić z kontroli wszystkiego, troszkę możemy się oderwać od jakiejś nudy, pobyć, poczuć jakąś taką emocjonalną więź z innymi, którzy są w tym samym miejscu. Najlepiej, żeby to były bliskie osoby, przyjaciele, wymienić się opowieściami, co tam się wydarzyło przez ostatni czas. Zabawa, no po prostu ja się zastanawiam od dawna, co też człowiek ma takiego, że idzie i tańczy, skacze jak wariat. Dlaczego na weselu nagle wszyscy wstają i idą tańczyć? Homo ludens, mamy odpowiedź na studiach, dowiedziałam się, no i na jednym z pierwszych wykładów na studiach <laughs> poruszyliśmy temat Homo ludens i od tego momentu studia już wyglądały inaczej. Co jest wspaniałe? Bycie w jakiejś grupie, wspólne przeżywanie jakiejś przygody, jakiejś nowości i no to oderwanie właśnie od tych codziennych lęków i smutków, oderwanie od monotonii, zaspokojenie potrzeby więzi emocjonalnej, braterstwa, jedności, wszystko to będzie dzisiaj się działo. Jakieś nowe doświadczenia na pewno, bo będziemy oglądały z koleżankami show burleski, także coś tam spróbuję dla Was skręcić. Relaks. No i nie trzeba właśnie wszystkiego mieć pod kontrolą. Relaks mi się przyda, bo się dziś na castingu dowiedziałam, że jestem spięta, zestresowana i słychać, że jak mówię, to już powiedziałam i robię uff, uff. Tak było teraz? Mam nadzieję, że nie, chociaż też mnie w dalszym ciągu trochę stresuje nagrywanie moich filmików. Mam nadzieję, że minie z czasem. Więc zapraszam Państwa na dzisiejszy wieczór. Homo ludens rusza w miasto i Państwu tego samego życzę od czasu do czasu odpuszczenia, relaksu i rzucenia się w wir zabawy. Do zobaczenia. Pokażę Wam, co się później będzie działo. Pa, pa!
I będę waszą przewodniczką przez ten wieczór w Madamkiu. Jest mi niezmiernie miło was powitać w Madame. Co tutaj będzie się działo, o tym za chwilę. No i słuchajcie, już jesteście w zasadzie przeszkoleni w etykiecie burleskowej, bo burleskowa etykieta polega na czym? Na tym, że kiedy dzieje się cokolwiek pięknego na scenie i to może być kolor naszej kurtynki. Co robicie? Robicie hałas!
I wanna be loved by you.
Don't I look gorgeous?
You're welcome.
Don't I look gorgeous?
And I'm a big, fat, fabulous, queer Canadian. You're welcome. And I'm a big, fat, fabulous, queer Canadian. I'm a big, fat, fabulous, queer Canadian. Fabulous, queer Canadian. And I'm a big, fat, fabulous, queer Canadian. And I'm a big, fat, fabulous, queer Canadian. And I'm a big, fat, fabulous, queer Canadian. Fat, fabulous, queer Canadian. Fat, fabulous.
I can't wait for the weekend to begin. I can't wait.